Siemanko. Jako że ten zielony gruchot ostatnio mnie denerwuje, dziś zabiorę się za coś zupełnie innego. Zostałem ostatnio obdarowany panelami, a że u mnie się nic nie marnuje, postanowiłem je w pełni wykorzystać. I jak zawsze popisałem się przy tym precyzją, dobrym planowaniem i zupełnym brakiem doświadczenia. Miało być profesjonalnie, a wyszło jak zawsze. Byle jak i na sztukę zabrałem się za stelaż. Aby obniżyć koszty, a właściwie zniwelować je do zera, użyłem tego, co miałem pod ręką. Panel na panel, listewka, wkręt i gotowe. Przy wkręcaniu wkrętów listewki nieco popękały. Miałem je ponawiercać, ale jestem zbyt leniwy. Zresztą pod spód i tak nikt nie będzie zaglądał. A nie będę też udawał, że się na czymś znam, bo wszyscy wiedzą, że się znam. Tylko nie zawsze mi wychodzi. Po położeniu trzech paneli jebłem wszystko, bo stwierdziłem, że już mi się nie chce. Wrócę dokończyć to wieczorem. Do zobaczenia i nie polecam się. Siemano. Po niektórych komentarzach pod ostatnim filmem będę miał sraczkę przez najbliższe dwa dni, więc postanowiłem się zabrać za to, co spierdzieliłem. A chodzi dokładnie o lakier, o ile można tak to nazwać. Przeszukałem swoją graciarnię i znalazłem kilka arkuszy papieru ściernego. Od czterystu do dwa dwieście. Gówno się na tym znam, ale z waszą pomocą na pewno się uda. Robotę zacząłem od najgrubszego, czyli czterysetki, bo tak gdzieś przeczytałem w komentarzu. Pod papier podłożyłem styropianowy klocek, bo uznałem, że tak będzie dobrze, choć nie wiem dlaczego. Papier zmoczyłem w gorącej wodzie i zabrałem się za szlifowanie. Robota dość przyjemna i mało męcząca, a przy tak grubym papierze efekty były szybkie. Lakieru nie żałowałem, więc powinno wystarczyć na przetarcie. Obawiałem się tylko o ranty i zagięcia. I z tego powodu przecierałem resztę bez styropianu. Nie był to chyba najlepszy pomysł, bo na załamaniu maski z przodu przetarłem lakier do starego i teraz jest bardziej zielony niż zielony. Zrażony tym niepowodzeniem stwierdziłem, że poczekam na rady fachowców, bo nie wiem, czy dalej to szlifować, czy pomalować drugi raz. Może tym razem wyjdzie to lepiej, albo nałożę grubiej, żeby było z czego ścierać. Czekam na wasze propozycje. Do zobaczenia i pamiętajcie, nie polecam się. Siemaneczko. Dziś postanowiłem przetestować wasze pomysły sprzed ostatniego filmu. Było ich na tyle dużo, że musiałem wybrać tylko kilka, bo czasu niewiele, a i miejsca na maluchu by brakło. Okleiłem maskę, żeby oddzielić obszar roboczy. I chciałem zacząć od papieru sześćdziesiątki, ale chyba przetarłbym się przez maskę. Nie miałem osiemsetki, więc użyłem tysiączki. Tarłem dość ostro, pamiętając o tym, że czterysetką przetarłem do starego lakieru. Później chciałem wziąć papier tysiąc pięćset, ale nie miałem, więc użyłem tysiąc osiemset.
Zdecydowanie czuć przy tym papierze mniejszy opór. A efekt powiedziałbym, że nawet lepszy. Na sam koniec został mi papier dwa tysiące dwieście i to już ostatni. W komentarzach pod starym filmem pojawiały się też nazwy, których mój umysł nie ogarnia. Mam nadzieję, że zrozumiecie, że ja ze wsi jestem i poza wywalaniem gnoju na niewielu rzeczach się znam. Ale wróćmy do szlifowania. Ostatni papier dwa dwieście bardzo mnie zaskoczył. Powiem nawet, że trochę się podnieciłem, bo nie spodziewałem się, że tak dobrze będzie szło. Aż żal, że nie wpadłem na ten pomysł wcześniej. Po zerwaniu taśmy, to co zobaczyły moje oczy, narobiło mi takiego bałaganu w głowie, że sam nie wiem co myśleć. Według moich obliczeń czterysta powinna wyjść najlepiej, to znaczy najwięcej zedrzeć, a papier dwa dwieście ledwie liznąć lakier. Wyszło zupełnie odwrotnie. Po tysiączku widać ewidentnie małe zagłębienia i dość spore rysy. tysiąc osiemset dotarł bardziej i tych zagłębień jest zdecydowanie mniej. Najlepszy efekt papier dwa dwieście, ten przy którym tak się podnieciłem. Już wiem, co dzisiaj będę robił wieczorem. Lecę po browarka i będę docierał tego zielonego grata, choć w sumie bez lakierowania się raczej nie obejdzie, bo przetarcie po czterysetce jest na tyle duże, że nie da się go ukryć. No chyba że jaką nalepką. Lecę do sklepu, a wy trzymajcie się i pamiętajcie, nie polecam się. Siemano. Jako że wczorajszy dzień spędziłem pogrążony w smutku, bo to, co odwaliłem na masce, spędza mi sen z powiek, dziś ostro zabrałem się do pracy. Kupiłem folię fruwajkę i osłoniłem tą część malucha, która jest akceptowalna. Bo na masce papier czterysta porobił takie rysy, że nawet mnie to razi w oczy. Po nierównej, ale wygranej walce z folią przetarłem maskę rozpuszczalnikiem. Stara poszewka od poduszki może nie nadaje się do tego idealnie, ale nic innego pod ręką nie miałem. Na koniec jeszcze rzut oka, czy czasami nic się nie przykleiło i czas na mieszanie farby. Po ostatnim malowaniu zostało mi jeszcze prawie pół puszki, więc koszta będą zerowe. Puszkę co prawda znalazłem, niestety nie domknąłem wieczka i to, co zostało w puszce, nie nadaje się do użytku. Cóż, robota nie zając, widzimy się przy malowaniu. Na razie. Siemano. Dziś próbowałem udowodnić sobie, że potrafię zrobić coś dobrze. Ale wszyscy wiedzą, że natury nie oszukasz. Zawsze byłem, jestem i będę kapitanem fuszerką. Więc mimo waszych porad postanowiłem zrobić to po swojemu, czyli byle jak. Na dzień dobry walnąłem browarka, co by lepiej się robiło. Dodatkową motywacją jest to, że pod koniec tygodnia na warsztat wjeżdża Golf M K cztery. Pozdrawiam wszystkich golfiarzy.
Aby szybko uporać się z robotą, bo muszę zrobić miejsce na tego nowego grata, użyłem mleczka, które zacny gość przywiózł mi z Niemiec. Nie żałowałem, bo wiadomo, że im więcej, tym lepiej. Do polerki użyłem wkrętarki, żeby skończyć przed dwudziestą czwartą. Szło całkiem dobrze, poza tym, że odkręciło mi się dwa razy i trochę upieprzyło się w piachu. Ale tym się nie przejąłem, bo to w końcu tylko maluch. Po piętnastu minutach pracy zrobiłem sobie przerwę na drugiego browarka i dołożyłem jeszcze mleczka. Na koniec wszystko przetarłem poszewką od poduszki i następnym razem usunę guziki, bo w paru miejscach zostały ślady. Ale kto by się tym przejmował. Cała robota poszła dosyć sprawnie i w sumie wyszło bardzo dobrze, jak się zamknie oczy. Następnym razem, jak się będę zabierał za malowanie, to się zastanowię dwa razy, bo może lepiej byłoby okleić wykładziną P C V. Tak czy inaczej, lakierowanie mam już za sobą. Widzimy się jutro, do zobaczenia. Siemano. Dziś mi się nie chce, ale nie będę mógł spać, jak nie odwalę jakiejś fuszerki. A w związku z tym, że mam coraz więcej zapytań odnośnie sprzedaży tego gruchota, postanowiłem go trochę ogarnąć. Jestem pewien, że oślepiony blaskiem wnętrza nie zwrócił uwagi na gnioty, jakie zrobiłem na zewnątrz. Zabrałem się o odkurzanie, ale po kilku minutach stwierdziłem, że to jest nudne, a do tego wciągnąłem jakieś śrubki. Co prawda odkurzacz przeżyje, ale znów będzie mi gdzieś ich brakować. Dywanik od strony kierowcy potraktowałem mocno profesjonalnie. Szczotka na wkrętarce z chińskiego marketu całkiem dobrze dała sobie radę. Niestety efekt nie był dość zadowalający, więc postanowiłem użyć patentu mistrzów. Czarny matowy spray i dwie minuty pracy powali każdego profesjonalistę na kolana. Mając już czarny spray w ręce, stwierdziłem, że warto pomalować progi. Okleiłem wszystko taśmą malarską i to nawet z zapasem, żeby nie popryskać drzwi. Pewnie zapytacie, dlaczego nie użyłem lepszej taśmy. Ano dlatego, że bałem się, aby lakier nie został na taśmie, kiedy ją będę odrywał. Jakież było moje zdziwienie, kiedy taśma podczas malowania zaczęła się odklejać. Nie zrażając się tym faktem, nakleiłem drugą taśmę, tylko nieco wyżej. Przystąpiłem do ponownego malowania, ale tym razem robiłem to na tyle szybko, że taśma nie zdążyła odlecieć. Jak zawsze wyszło bardzo dobrze, więc należy się nagroda w postaci żuberka. Ja zbieram się do sklepu, a wy trzymajcie się i pamiętajcie, nie polecam się. Siemano, kapitan Fuszerka znów w akcji. Jako że czekam na części do mojego białego rumaka, dziś postanowiłem się zająć tym zielonym gratem. Powoli myślę o przeglądzie i zabrałem się za dodatkowe oświetlenie z tyłu. Lampa przeciwmgielna już złożona i została mi tylko lampa cofania. Jako że woda w studni mi wyschła, do oczyszczenia użyłem środka do kominków. Piszą, że usuwa mocne zabrudzenia, ale chyba nie do końca o takie chodzi. Montaż przebiegł bezproblemowo, a że przesiałem dziś oryginalne śrubki, użyłem moich ulubionych czarnych wkrętów do drewna. Było trochę walki z kablami, bo przy demontażu powciskałem je do profila i za cholerę nie mogłem ich wyciągnąć.
Ale po paru minutach i z tym się uporałem. Po złożeniu wszystkiego do kupy, lampy o dziwo działają. Żeby nie było za różowo, gdzieś przesiałem lampę podświetlenia tablicy i po przekopaniu garażu nie mogę tego znaleźć. Na koniec zabrałem się za dumny napis Fiat. Miałem go nieco odświeżyć, ale już mnie znacie i wiecie, że jestem zbyt leniwy. Do montażu użyłem jakiegoś kleju, który w nazwie miał coś ze smokiem. Ponoć klei wszystkie materiały, więc i z maluchem sobie poradzi. Co prawda trochę szybko wysycha, bo przeleżał zimę w garażu, ale myślę, że nie odleci. Wiem, że mogłem się bardziej postarać i złapać poziom, ale po co? Przecież to tylko maluch. Teraz zastanawiam się, czy mam tłumaczyć, co ja zrobiłem źle. Oprócz tego, że upieprzyłem lakier, to coś poszło nie tak. Próbowałem to poprawić, ale już było za późno. W dupie mam tego grata, idę do domu, a z wami zobaczę się jutro. Do zobaczenia. Siemano, ostatnio wpadłem na kretyński pomysł, ale że jestem kretynem, uznałem, że mi wolno. Także ten tego, zabieramy się do roboty. To brązowe to skóra z myszojelenią, którą odziedziczyłem po dziadku. Nie wiedziałem do końca, co z nią zrobić, więc wpadłem na taki pomysł, żeby wyłożyć im maskę. A jako że maluch nie ma hamulców, piesi będą mieli lepiej na przejściu dla pieszych. Co prawda nie wiem, jak to się zachowa na słońcu i podczas deszczu, ale tym będę martwił się później. Plan był taki, aby zamocować to coś za pomocą czegoś do maski. Chciałem na początku użyć kleju, ale nie bardzo chciało się trzymać, bo jest podbite jakąś wełną. Niewiele myśląc, czyli jak zawsze, odnalazłem w swojej magicznej skrzynce wszechobecne czarne wkręty do drewna. Szło mi całkiem sprawnie, ale zorientowałem się, że czegoś mi brakuje. Wsiadłem na swoje dwa chińskie kółka i z prędkością dźwięku popędziłem w stronę światła. Co prawda żuberka nie było, ale poratowałem się czymś od czeskich kolegów. Napełniony nową energią zabrałem się za dalszą część roboty. Po drugim browarku zaczęły mi się mnożyć w głowie nowe pomysły. Mam już co najmniej dwa, za które mógłbym dostać Nobla. Fuszerka skończona, a efekt jak zwykle powala na kolana. Jestem ciekawy, co o tym sądzicie. Trzymajcie się, obserwujcie i pamiętajcie, nie polecam się. Siemano. Do wczoraj myślałem, że jestem normalny. No, może nie do końca, ale bliżej mi normalnego jak nienormalnego. I tak było do wczoraj. Pamiętacie to tajemnicze coś? Nie wiem do końca, w jakim stanie był mój umysł, żeby wymyślić coś takiego. A może nie w jakim stanie, ale gdzie w ogóle on był? Miałem rzucić świat na kolana, a co niektórzy będą klękać ze śmiechu. Szczerze mówiąc, patrząc na to, nie wiem, czy bardziej mi się chce srać, czy żygać. Zapytałem o zdanie żony, ale powiedziała, że na to nie poleci. I chyba ma rację. Teraz jedyne, co ten grat przyciąga, to rdza i korniki. Żeby było śmieszniej, przy odcinaniu porysowałem lakier. Więc teraz albo zostawię to tak jak jest, albo czeka mnie malowanie. Pocieszające jest jedyne to, że naklejka dość łatwo schodzi. Nie mam pojęcia, co dalej z tym zrobić, więc czekam na wasze opinie.
Zostawić, zerwać i co zrobić z pozostałością. Rozważę każdą dobrą propozycję, ale jako że wiem najlepiej, i tak zrobię po swojemu. A jeśli chodzi o deskę rozdzielczą i podsufitówkę, mam na nią ciekawy plan, ale muszę poczekać do dziesiątego, albo udać się na złom spieniężyć puszki po żuberkach. Na dziś to koniec. Żegnam się z wami, do usłyszenia i pamiętajcie, nie polecam się.